Dzień dobry, Trikke Polska. Jesteśmy popularyzatorami i fanami tego sportu. Dzisiaj nauczymy Was, jak bardzo łatwo, szybko i przyjemnie nauczyć się jazdy na trajku zimowym. Trajk zimowy to jest zimowe wyposażenie, trzy narty z wiązaniami przestrzennymi, kierownica, trzy narty, przednia, dwie tylne, szerokie. Pamiętajmy, że na trajku zawsze stoimy pomiędzy platformami, w środku. Kierownicę zawsze trzymamy z boku. To są podstawowe zasady bezpieczeństwa i komfortu jazdy na trajku. Przenosimy trajka, można go trzymać na biodrach, proszę zobaczyć, on się zaklinuje i nie spada nam. Karnet i swobodnie przechodzimy sobie przez bramkę. Nie musimy czasami przenosić, łatwo wejdę do bramki. Przechodzimy, stawiamy trajka na platformie, czekamy na krzesło.
Dla mniej doświadczonych jeźdźców polecamy zakładać na ręce taką smycz, ski stoper, który gdybyśmy się wywrócili, my tego nie robimy na trajku, ale gdybyśmy się wywrócili, to mamy go zapiątego do ręki. Natomiast doświadczeni jeźdźcy nie zawsze potrzebują założyć taki ski stoper, który jest standardowym wyposażeniem trajka, ale jeżeli chcemy odebrać telefon, jeżeli chcemy porozmawiać i zatrzymać się na stoku, najlepiej położyć trajka w ten sposób. On nam na pewno nie odjedzie, nie ześliźnie się, ani nas nie zostawi samych na stoku. Drugim sposobem ustawienia trajka jest zakantowanie go tak, że on w ten sposób również stoi. Natomiast ta pozycja jest mniej bezpieczna od poprzedniej. Ważnym elementem w jeździe jest posiadanie kasku, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, gogle, dobre rękawiczki, takie, które żeby się nie ślizgały nam na kierownicy. Czasami zakładamy lampki, jak jeździmy w nocy i to powoduje, że jesteśmy widoczni na stoku oraz czujemy się bardzo bezpiecznie. Do jazdy najlepsze są zwykłe, zimowe, trekkingowe buty, które umieszczamy wygodnie na platformach, tak jak komu po prostu jest wygodniej. Ktoś ma stopę na zewnątrz, bardziej odchyloną, do wewnątrz i podczas jazdy na trajku kompletnie nie ma żadnego problemu, żeby sobie swobodnie, komfortowo ułożyć stopy na platformach. Ale pamiętamy o tym, żeby stopy umieszczać lekko pod kątem, to jest najbardziej efektywna, jeżeli chodzi o kontrolę platformy, pozycja podczas jazdy. Proszę zobaczyć, lekko są pod kątem te stopy, wtedy mamy bardzo dobrą kontrolę prędkości kierunku jazdy. Pozycja na trajku jest następująca. Najpierw kładziemy, stawiamy dolną nartę, obciążamy, kładziemy zewnętrzną dolną stopę. Tak to wygląda. Jest pięta lekko poza platformą. Noga, stopa jest tak skierowana, że mamy ją pochyloną lekko do środka. W drugiej kolejności kładziemy drugą stopę. W takiej samej pozycji, lekka pięta może być poza platformą. Opierając ciężar ciała na kierownicy, obciążamy wewnętrzną rękę. Bo podczas jazdy na trajku zimowym wewnętrzna ręka trzyma krawędź. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. I pracuje dolna narta, wewnętrzna ręka. Czyli właściwie można by w ten sposób utrzymać równowagę. Pozycja prosta. Proszę zobaczyć. Z lekkim pochyleniem na kierownicy, tak jakbyśmy chcieli robić pompki. Opierając ciężar ciała na wewnętrznym ręku. I to jest prawidłowa pozycja do jazdy na trajku zimowym.
Pamiętajmy o jednej rzeczy bardzo ważnej. Cokolwiek by się działo, to ostatnią rzeczą, jaką jest, co robimy, to jest zdjęcie nóg z platformy. Jeżeli zdejmiemy jedną nogę z platformy, to natychmiast tracimy kontrolę. I natomiast jeżeli miałoby być jakieś sytuacje zagrożenia na stoku, to największą zaletą, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo trajka, jest to, że nie ma żadnych wiązek. Po prostu jeżeli cokolwiek się dzieje, to uciekamy z niego i on niech się przewraca. Nie ma problemu, nic się mu nie stanie. A najważniejsze, że nam również. Ciężar ciała opieramy na kierownicy. Kierownica nie służy do skręcania, absolutnie. Jedziemy tylko i wyłącznie balansem. Kierownica nie służy do skręcania i proszę pamiętać, żeby nie wiem co się działo podczas jazdy, nigdy nie wypychamy pupy do tyłu. Mamy zawsze obciążoną kierownicę z biodrami przy kierownicy. I to jest prawidłowa pozycja. I jeżeli w skręcie przechodzimy przez linię stoku, to proszę pamiętać, nie odchylamy pupy do tyłu, bo to jest niebezpieczne i powoduje przyspieszanie i tracenie kontroli nad jazdą. Czyli dolna narta, górna narta obciążona przez nogi, wewnętrzna ręka trzyma krawędź, pozycja wyprostowana z lekką kompensacją wewnętrznej nogi, jeżeli chodzi o ugięcie, i pozycja pochylona nad trajku. I to jest prawidłowa pozycja. Rozpoczynamy naukę jazdy od jazdy w jednym skręcie wewnętrznym z podjazdem do góry. Proszę, wpuszczamy trajka do dołu. Przestawiamy i robimy to samo na wewnętrznym ręku. A teraz nauczymy, jak się skręca. Skręt jest bardzo prosty. Pochylamy się przez linię stoku. Nie używamy do tego kierownicy, tylko po prostu pochylamy się, pamiętając o tym, żeby biodra były przy kierownicy. Proszę zobaczyć. To jest bardzo prosta czynność. Podjeżdżamy i przechylamy się, kontrujemy wewnętrzną nogę i już wykonaliśmy skręt. I powtarzamy. I powtarzamy następny. Kierownica, nie skręcamy, nie ruszamy. Że podczas skrętu nie odchylamy pupy do tyłu. To jest bardzo ważny element. Czyli mamy biodra cały czas. Hop. Proszę zobaczyć. Cały czas jestem na kierownicy.
A teraz pokażemy, jak wygląda krótki skręt i kontrola prędkości na bardzo stromych stokach. Mam krótki skręt. Jest to bardzo prosta czynność, bardzo prosty element naszej jazdy na trajku zimowym. Po prostu przycinamy te zakręty częściej, szybciej. To, co było wcześniej, długi skręt, robimy to po prostu częściej. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Teraz ten skręt krótki widziany od przodu. Tak wygląda, czyli po prostu przycinamy dolne narty gwałtowniej, tak jakbyśmy hamowali, tylko z mniejszą intensywnością. I to powoduje, że możemy przycinać sobie te skręty na bardzo stromych górach, kontrolować jazdę. Hamowanie. Jest to bardzo ważny element, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo we wszystkich sportach na śniegu. W tej chwili nauczymy Was, jak należy hamować na śniegu. Jest to bardzo prosta czynność. Jeżeli jedziemy, to po prostu rzucamy trajka na bok, staramy się go docisnąć rękoma i mocno pracują dolna narta i górna narta. Proszę zobaczyć, ja to zademonstruję teraz. To jest bardzo łatwe, proste i bezpieczne. I próbujemy to raz na lewą, raz na prawą nogę. Łatwe. I dokładnie tak samo się robi na drugą nogę, czyli dolna narta i dociążamy trajka do stoku. I wtedy jest hamowanie bardzo mocne, efektywne i pewne. Teraz nauczymy Was, jak hamować na drugą nogę, czyli w tym wypadku dolna narta i pochylamy trajka do stoku na prawą stronę. Jeszcze raz pokażemy, jak wygląda hamowanie, ale tym razem jak to wygląda z góry. Czyli stawiamy najpierw dolną nartę, to jest zawsze, pamiętajmy, przy rozpoczęciu jazdy, każdej, tak? A teraz będzie hamowanie na drugą nogę. O, może przeszkadzam.
Teraz zademonstrujemy Wam, jak należy zachowywać się trajkiem w ciasnych przesmykach. Podczas dojazdu na przykład na dół stoku do kolejki, jak tam na dole widać. Pamiętajmy o jednym, jak dojeżdżamy w wąskie przesmyki, to po prostu jeździmy tak zwanym śmigiem, ale takim krótkim skrętem z przycinaniem nart, z hamowaniem. I za chwilę to zaraz zobaczycie, jak to wygląda na żywo. Jest to bardzo proste, bardzo łatwe, a poprawia nam kontrolę i czucie prędkości w małych przesmykach podczas przejazdów przez takie miejsca. Proszę zapamiętać o jednej rzeczy. Kierownica nie służy do skręcania. Jest jeden raz, kiedy używamy kierownicy. Jeżeli jedziemy po lodzie i jest bardzo ślisko i sprzęt nam się zaczyna uślizgiwać, wtedy robimy kontrę i dokładnie w ten sposób kierujemy sobie i szukamy sobie przyczepności. Jest to niesamowita, fajna zabawa, duży fan i wielka przewaga trajka nad nartami czy snowboardem, ponieważ trajkerzy i nasz sprzęt, kochamy lód, kochamy muldy, ponieważ dlatego możemy jeździć bezpiecznie, pewnie i nie obciążać kolan i nie boimy się wypadków, upadków, ponieważ my doskonale kontrolujemy jazdę. Trajk to jest sprzęt, który pozwala bardzo mocno kontrolować kierunek i prędkość jazdy. Dlatego jeźdźcy na trajku są najbezpieczniejsi na stoku, potrafią przewidzieć dużo wcześniej sytuację na stoku, jaka się dzieje, ponieważ my się nie patrzymy jak narciarze metr, dwa, pięć przed siebie. My się patrzymy daleko w dół stoków, do przodu, patrząc, co się dzieje, jaka jest sytuacja na stoku i oceniając, analizując to, wybieramy sobie bezpieczną i swobodną drogę przejazdu.
Duże bezpieczeństwo jazdy na trajku polega na tym, że kierownica daje nam dużą kontrolę prędkości i kierunku jazdy. Utrzymujemy krawędź wewnętrzną ręką, pracuje dolna narta i patrzymy się daleko w głąb, w dół stoku. 100, 200, 300 metrów. Postrzegamy, co się dzieje na stoku i dzięki temu możemy sobie trajektorię naszego przejazdu swobodnie i łatwo i bezpiecznie ustalić tak, żeby było dla nas i dla innych użytkowników stoku to bezpieczne.